W Boguszynie w gminie Kłodzko miało miejsce walne zgromadzenie członków Stowarzyszenia Gmin Polskich Euroregionu Glacensis, które stało się również okazją do spotkania z marszałkiem województwa dolnośląskiego Pawłem Gancarzem, który przedstawił m.in. informacje o kierunku rozwoju gospodarczego w regionie i dalszemu usuwaniu skutków powodzi.
Poruszyliśmy dzisiaj tematy, byli obecni zaproszeni goście, Lasy Państwowe, był obecny dyrektor Dolnośląskiej Służby Dróg i Kolei, pan Mateusz Masłowski, dyrektor Wojciechowski Oddziału Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad we Wrocławiu. Oczywiście istotny, ważny temat dla ziemi kłodzkiej to budowa ostatniego odcinka drogi ekspresowej S8 na trasie między Bardem a Kłodzkiem. No i tutaj częściowo ja, myślę częściowo Oddział Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych Autostrad przekazali informację, jak wygląda ten etap. Byliśmy 3 tygodnie temu wspólnie z dyrektorem Wojciechowskim na odprawie takiej regionalnej u ministra infrastruktury, ministra Dariusza Klimczaka. Na poziomie ministerstwa jest pełne zrozumienie co do tego, w jakim przebiegu powinna być zbudowana ta trasa. Jesteśmy też po spotkaniach z Regionalną Dyrekcją Ochrony Środowiska zorganizowanych na moją prośbę, jeżeli chodzi o kwestie środowiskowe na tym odcinku, z których jasno wynika, że wariant tunelowy jest dużo lepszy, korzystniejszy środowiskowo, mniej inwazyjny dla środowiska. Jest bardzo duża przychylność i wola do tego, żeby procedury środowiskowe maksymalnie przyspieszyć, żeby one nie trwały latami. I jest duża szansa na to, że realizacja tego zadania będzie mocno przyspieszona, bo przypomnę, że za poprzedniej ekipy 4 lata ten projekt został odłożony na półkę do szuflady.
Szkoda, że 4 lata zostało zaprzepaszczone i ten, można powiedzieć, projekt leżał w zamrażarce. Niemniej jednak też dobra informacja od pana marszałka, że jest szansa na przyspieszenie tego opóźnienia czteroletniego do 2 lat, ze względu na to, że po rozmowach z RDOŚ-em można wykorzystać te analizy, które były robione w poprzednich latach i to dla nas bardzo dobra informacja. Temat bezpieczeństwa i przebudowy drogi DK8 też był dzisiaj poruszany. Też żeśmy o tym rozmawiali, o odcinku do Szczytnej, tym takim, w którym my jako gmina uczestniczyliśmy w opiniowaniu, ale też rozmawiamy o obwodnicy Szalejowa. Na tą chwilę są procedowane decyzje środowiskowe, więc myślę, że w najbliższym czasie już pójdzie to do realizacji przez Przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad.
Pamiętam jeszcze czasy, kiedy siedziałem po drugiej stronie samorządu gminnego i często korzystałem ze środków, które dystrybuował Euroregion, środków transgranicznych. To jest też duże osiągnięcie, myślę, w tym wymiarze takim budowania relacji transgranicznych przede wszystkim, ale też pomiędzy stroną polską, stroną czeską, samorządowcami strony polskiej, strony czeskiej, ale też w ramach gmin, które są zrzeszone w stowarzyszeniu, bo to jest też grupa osób, która ma, grupa samorządowców, wójtów, burmistrzów, która ma podobne problemy gminne, powiatowe na ziemi kłodzkiej, ziemi ząbkowickiej, dzierżoniowskiej, częściowo strzelińskiej. Naprawdę bardzo duża rola w różnych okresach, nawet wtedy, kiedy szerokim strumieniem płynęły środki te rządowe czy europejskie, to te środki transgraniczne zawsze cieszyły się dużym wzięciem.
Główne tematy to oczywiście i fundusz europejski, rozwój infrastruktury drogowej, kolejowej w ramach naszego regionu. I bardzo ważne deklaracje i <clears throat> informacje na temat rozwoju kolei tutaj, czy do Lądka i do Stronia, na temat budowy drogi Eski w kierunku Kłodzka, że oczywiście przychodzi <clears throat> model z tunelem i już są zagwarantowane środki na budowę Eski.
Wybraliśmy takie tematy i takich uczestników zaprosiliśmy, żeby nie dało się nie mówić o tym, co jest dla nas dzisiaj najważniejsze, a przede wszystkim dla mieszkańców najważniejsze, no bo pora roku też nie jest dla tych, którzy powinni zapewnić pomoc, no ona nie jest najlepsza. I ta pora roku też powoduje takie zniechęcenie, niewiarę ludzi, którzy zostali bez niczego. Natomiast uważam, że mamy zupełnie dobrą relację z nowym dyrektorem dróg krajowych i staramy się, żeby w tych inwestycjach i również inwestycjach, za które odpowiada, mówię o drogownictwie, Służba Dróg i Kolei Województwa Dolnośląskiego. Ponieważ samo mówienie w mediach o tym, żeby turyści przyjeżdżali na ziemię kłodzką, nie wystarcza.
Euroregion Glacensis jest jednym z 16 funkcjonujących na granicach Polski euroregionów i jednym z 6 na pograniczu polsko-czeskim. Po stronie polskiej funkcjonują w nim jednostki samorządu terytorialnego z powiatów dzierżoniowskiego, strzelińskiego, wałbrzyskiego, kłodzkiego i ząbkowickiego.